We got about 100 meters off the whale and started gearing up.
100 metrów od kaszalota zaczęliśmy się szykować. Na tę chwilę czekali. Wkrótce mieli się dowiedzieć, czy kaszalot ściągnął drapieżniki.
And at that point, tiger sharks started swimming up to our boat and checking us out.
Do łódki zaczęły podpływać żarłacze tygrysie.
So we knew it was going to be a good dive.
Wiedzieliśmy, że będzie ciekawie. Andrew i Kim zeszli pod wodę robić zdjęcia.
Tiger sharks are probably the apex predator around the Hawaiian Islands, and they'll eat everything.
Żarłacze tygrysie to najczęściej spotykane w okolicy Hawajów drapieżniki szczytowe.
But when a dead whale shows up, it's like ringing the dinner bell for tiger sharks.
Martwy kaszalot stanowił dla nich zaproszenie do uczty.
So by and large, sharks don't consider humans food.
Rekiny nie uważają nas za jedzenie.
We are simply not in their menu.
Nie stanowimy części ich diety.
But occasionally people do get bitten. We don't really know why.
Jednak zdarza się, że drapieżniki te rzucają się na ludzi.
One possibility is defense.
Dlaczego? Być może w samoobronie.
So getting in the water around these sharks is obviously a really cool experience, and the chances of being bitten are obviously low, but we never advise that for the public because that's a good way to become an accident.
Pływanie wśród rekinów to ciekawe doświadczenie. Ryzyko ataku jest raczej niskie, ale odradzam takie aktywności laikom. Pod wodą zrobiło się cicho i spokojnie. Żarłacze tygrysie odpłynęły. Po chwili stało się jasne, dlaczego rekiny zniknęły.
A big shadow started appearing,
Zobaczyliśmy wielki cień.
headed right towards us.
Zbliżał się do nas.
And I was thinking, what in the world is this?
To nie był zwyczajny rekin.
Because it was way bigger than any shark I'd expect.
She was by far the biggest white shark I've ever seen.
W naszą stronę płynęła samica rekina białego.
And honestly, her girth was approaching pilot whale size in just sheer mass.
Wielkością dorównywała grindwalowi.
This white shark swims right by Kim and I and heads directly towards the whale and took a big bite.
Przepłynęła koło nas i zatopiła zęby w martwym kaszalocie. To rekin biały.
There it is.
Jest.
She is massive.
Cudo.
This thing is so big.
Rekin był wielki.
I would estimate this shark at 6 meters.
Miał jakieś 6 metrów długości.
It's about 20 feet long.
Tak bliskie spotkania nie zdarzają się często. Wody u wybrzeży Polinezji Francuskiej zamieszkuje inny olbrzym. Żarłacz tygrysi. To może być największy osobnik tego gatunku. Tę samicę uwieczniła biolożka morska Cory Burkhart w 2018 roku. Nazwała ją Kamakai.
We have seen some really, really big sharks, but none quite like her.
To największy rekin, jakiego w życiu widziałam. Południowy Pacyfik słynie z olbrzymich żarłaczy tygrysich. Większych od tych na Hawajach i w okolicach Tiger Beach na Bahamach. Polinezja Francuska przyciąga bodaj największe osobniki tego gatunku. Samce żarłacza tygrysiego osiągają 4 metry długości. Samice są większe. Wśród nich prym wiedzie Kamakai.
When we first met Kamakai, it was really unexpected. And I've been diving with tiger sharks in multiple countries, and she's by far the biggest I've ever seen.
Nie spodziewałam się spotkać rekina rozmiarów Kamakai. Jest gigantyczna.
The smaller sharks took a back seat to her for sure.
Inne osobniki się przy niej chowają. Cory ma 170 cm wzrostu. Kamakai mogła liczyć nawet 5 metrów. Największy znany osobnik żarłacza tygrysiego miał 5,5 metra długości. Samicę wyróżnia też wielkość tułowia.
It's not just her length, but her width as well.
Nie chodzi o samą długość.
She can be 5 meters long, but when she's <laughs> like 3 meters wide, including her fins, like that's insane.
Tułów Kamakai był szeroki na 3 metry. Samica mogła być w ciąży. Czy urodziła równie dużego osobnika? Warto by było ją odnaleźć.
The biggest priority and the biggest goal would be to see her physiological changes since the last time we saw her.
Chciałabym sprawdzić, czy zmieniła się od ostatniego spotkania.
If she's skinnier, if she looks like she's a bit smaller, maybe she did pup.
Może rzeczywiście była ciężarna.
Okay, here we go.
Cory poprosiła o pomoc kamerzystę Andy'ego Casagrande.
She's got to be one of the biggest tiger sharks that I've ever seen.
To największy żarłacz tygrysi, jakiego widziałem. Andy ma doświadczenie w nurkowaniu wśród rekinów. Ale nie pływał z żarłaczami z Tahiti.
There's only a handful of spots in the world where you get this sort of density of tiger shark action.
Niewiele jest miejsc, gdzie można spotkać tyle rekinów naraz.
Super pumped. This is day one.
Będzie super. Odkąd w 2006 roku zakazano polowań na rekiny, wody południowego Pacyfiku zaroiły się od tych drapieżników. Żyje ich tu 20 gatunków, z żarłaczami tygrysimi na czele. 1,5 kilometra od Tahiti znajduje się ulubiona miejscówka rekinów.
You can see we have sharks here already, just as we pull up, some black tip sharks, gray sharks, and hopefully we can see some tigers here.
Już tutaj ich pełno. Żarłacze czarnopłetwe, rekiny szare. Oby pojawiły się tygrysie.
Let's suit up.
Do dzieła. Andy i Cory zanurkują jedynie z rurką. Butle spłoszyłyby rekiny. Nurkowie zamierzają sfotografować jak najwięcej płetw grzbietowych, które są unikatowe niczym odcisk palca. Liczą, że znajdą Kamakai.
Corey, I'm going to follow your lead, eh?
Będę płynął za tobą.
Wow, there's a lot of sharks here.
Sporo rekinów.
I mean, I'm going to follow you. Anytime you dive down, I'll follow you.
Będę płynął za tobą. Cory daje sygnał, że zauważyła żarłacza tygrysiego. Andy robi zdjęcie płetwie. Podbrzusze ryby jest gładkie. Na płetwie są blizny po godach. To samica.
Corey, on the next one, if she comes by,
Cory, dasz radę podpłynąć nieco bliżej?
can you dive down and try to get closer?
Andy potraktuje Cory jako punkt odniesienia.
Ona jest świetnym nurkiem. Potrafi na głębokości 18 metrów wstrzymywać oddech przez 4 minuty. Porusza się cicho. Nadpływa żarłacz. Jest śmiały. I to bardzo.